Jestem kierownikiem, prezesem i założycielem gospodarstwa rolnego Cyluryk. Znajdujemy się w obwodzie harkowskim w Gminie Złoczów w Powiecie Bochoduchowskim. Uprawiamy około 700 hektarów gruntów rolnych. Złoczów znajduje się w strefie potencjalnych działań wojennych. Zajmujemy się głównie uprawą roślin przemysłowych i zbożowych pszenicy, soi, słonecznika i kukurydzy. I obecnie zatrudniamy 6 osób. Jesteśmy niezależni i mobilni. Możemy wykonywać wszelkiego rodzaju pracę, związane nie tylko z uprawą gleby, ale także ze stosowaniem herbicydów, fungicydów i pracę przy zbiorach. Dysponujemy całym niezbędnym sprzętem ponadto możemy wszystko wywieźć do naszego magazynu bazowego. Przed początkiem wojny pełnoskalowej byliśmy przygotowani do wiosennych prac polowych, ale kiedy zaczęły się działania wojenne, było dużo plonów, których nasi partnerzy nie chcieli czy bali się zebrać, bo tu było naprawdę gorąco. Zbudowaliśmy nowy magazyn do przechowywania zboża, ale został on uszkodzony podczas ataków powietrznych. Uszkodzeniu uległ również ciągnik MTZ-82. Ucierpieliśmy nie tylko pod względem technicznym, ale także podczas zbiorów. Straty były ogromne, ale dzięki wsparciu banku udało nam się uzyskać środki na zakup paliwa i herbicydów. To pozwoliło nam utrzymać się na nogach. Od tego czasu stale współpracujemy z Credo Doceniamy to, że byli z nami w trudnych chwilach i wspierają nas do dziś. Najważniejsze, jak dla mnie, jest to, aby przede wszystkim zapanował pokój i abyśmy mogli spokojnie pracować. Szczerze mówiąc, mamy bardzo dużo planów. Uważam, że istnienie podobnych programów jest naprawdę pomocne oraz niezwykle ważne dla drobnych rolników. Akcja jest częścią inicjatywy EU for Business, której celem jest koordynacja programów finansowanych przez Unię Europejską wspierających rozwój MŚP w krajach Partnerstwa Wschodniego.